Dzień dobry, cześć. Nazywam się Robert Pinkert, jestem psychologiem, no i założycielem platformy Psycholog w Necie. Od blisko 10 lat posiadam diagnozę ADHD, no i chciałbym, aby ktoś powiedział mi to wcześniej. Dlatego tu jestem. Nieleczona ADHD prowadzi do rozwoju zaburzeń współistniejących, obniża jakość życia, no i znacząco zwiększa tą tendencję do uzależnień. Na co dzień zajmuję się diagnozą, terapią osób z ADHD i spektrum autyzmu i widzę, że im częściej ktoś otrzymuje szybciej to wsparcie, no to tym lepiej radzi sobie później w życiu. Doskonale zdaję sobie sprawę, że masz wątpliwości, czy na pewno pójść na taką diagnozę, czy warto, przecież już tyle czasu sobie z tym radziłem, czy radziłam, po co mi to? Myślałem dokładnie w ten sam sposób do momentu, gdy w moim życiu lawinowo zaczęły pojawiać się takie stresujące sytuacje, które nie pozwalały już na maskowanie tych objawów. Wiem, że u Ciebie wygląda to podobnie, bo wkładasz mnóstwo wysiłku w to, aby utrzymać swoją uwagę, słuchać swoich rozmówców, no i robić te wszystkie nudne rzeczy. Być może też męczysz się z natłokiem myśli, skokami energii albo jakimiś uzależnieniami. Chciałbym, żebyś wiedziała, czy wiedział, że tak naprawdę możesz żyć inaczej, bez tego grającego radia w głowie i ciągłego wewnętrznego napięcia. Jeżeli chcesz wykonać diagnozę ADHD w kierunku ADHD, mam dla Ciebie 10% zniżkę. Zapisz się na stronie www.psychologwnecie.pl i użyj kodu rabatowego ADHD z dużych liter. A jeżeli posiadasz już diagnozę i chcesz zacząć pracować nad objawami, to dla Ciebie też mam zniżkę na 3 pierwsze sesje. Wpisując kod ADHD z dużych liter również naliczy się 10% zniżka. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, pisz śmiało do mnie tutaj na priv, na Instagramie, postaram się odpowiedzieć. Trzymaj się mocno, no i być może do zobaczenia na konsultacjach. Cześć.